O, wypad, dajcie mi oddychać. Próbuję słuchać rap, a słuchałem Metallica. Próbowali mnie uciszać, te niepowiedziane rzeczy wrzucam na fizyka. Pusto na ulicach, czuję się lepszy od nich, a po mnie tego nie widać. Mówią, że to grzech, a ty co kurwa policja? Grzech to jak skrzywdzi bliskich nie rozjebać typa. Mówią na to satanizm.
Uderz pierwszy, mój drugi policzek pozostanie nietknięty. A jestem biedny, bo ciągle musiałem płacić za innych błędy. Tam, skąd jestem, fałszywych nie ma.
Ty nie rozumiesz, co tu piszę. Noszę death metalowy t-shirt. Ty nie rozumiesz, co tu piszę, bo noszę death metalowy t-shirt. I nie dziw się, dlaczego krzyczę. Noszę death metalowy t-shirt. Nie dziw się, dlaczego krzyczę, bo noszę death metalowy t-shirt.